Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale i dzisiaj chciałbym porozmawiać o temacie, który jest bardzo ciekawy, dla niektórych kontrowersyjny i chciałbym to zrobić w formie, która zwykle do mnie nie jest przystosowana, czyli w formie krótkiej i bardzo konkretnej. Także nie przedłużając wstępu, zapraszam na materiał o fluorze. Dzisiejszy materiał chciałbym podzielić na dwie części. W pierwszej z nich skupię się na właściwościach fluoru, natomiast w drugiej części chciałbym skupić się na obawach, które narosły wokół fluoru, jego stosowania i wyjaśnić, dlaczego są one niesłuszne. Fluor jest pierwiastkiem położonym w siedemnastej grupie w układzie okresowym, bla bla bla. Te wszystkie informacje można sobie wygooglować, skupiamy się na konkretach. Fluor jest pierwiastkiem niezbędnym do prawidłowego przeprowadzenia procesu budowy, remodelingu kości, remineralizacji zębów. Jony fluoru reagują z hydroksyapatytem i powstaje związek zwany fluoroapatytem lub fluorohydroksyapatytem, dzięki czemu nasze zęby stają się bardziej odporne na niekorzystne działanie czynników zewnętrznych. Jakie są główne źródła fluoru, który my możemy dostarczać do naszego organizmu? Jest to przede wszystkim woda, herbata, ryby, szpinak, ziemniaki, fasola, orzechy. Zapotrzebowanie na fluor to około trzy do czterech miligramów na dobę dla osoby dorosłej, czyli bardzo niewiele. W stomatologii występuje pojęcie fluoryzacji, czyli sposobów dostarczania fluoru do naszego organizmu, a bardziej do naszych zębów, ponieważ y, głównie skupiamy się na tym, aby nasze zęby były zdrowe, a fluor, tak jak przed chwilą wyjaśniłem, jest tą substancją, która bardzo korzystnie wpływa na zachowanie dobrej kondycji naszych zębów. Tak naprawdę najbardziej skuteczną fluoryzacją jest ta egzogenna, działanie powierzchniowe fluoru bezpośrednio na powierzchni szkliwa, na powierzchni zębów. Domowa fluoryzacja to nic innego jak codzienne szczotkowanie zębów, płukanie jamy ustnej płukanką zawierającą fluor, a także nitkowanie zębów. Profesjonalna profilaktyka fluorkowa, fluoryzacja jest to dostarczanie fluoru w dużo wyższych stężeniach na powierzchnię naszych zębów, natomiast jest to w gabinecie stomatologicznym w bardzo kontrolowanych warunkach, dzięki czemu minimalizowane jest ryzyko powstawania działań niepożądanych fluoru. W gabinecie stomatologicznym najczęściej stosuje się lakiery fluorkowe. Przy pomocy pędzelka roztwór zawierający duże stężenie fluoru jest nakładany na powierzchnię naszych zębów. Fluor z tego lakieru uwalnia się i wzmacnia nasze szkliwo. Stosowane są również Żele, pianki i pasty, chociaż jest to mniej popularna metoda. W ten sposób zakończyliśmy pierwszą część i przechodzimy do tej dla niektórych dużo bardziej ciekawej, związanej z obawami dotyczącymi fluoru. To dawka, a nie substancja czyni trucizną. Nie są to moje słowa, powiedział to w piętnastym wieku szwajcarski medyk Paracelsus. I to tak naprawdę powinno wyjaśnić wszelkie wątpliwości. Przedawkowanie niskimi dawkami fluoru może skutkować zaburzeniami w procesie rozwoju, mineralizacji, przebudowy twardych tkanek, kości, zębów. Fluor, który występuje w przyrodzie w dużych stężeniach, ma działanie toksyczne na komórki organizmu, zaburza procesy enzymatyczne, ma działanie żrące. Generalnie w dużych ilościach jest szkodliwy. Ale jakie to są duże ilości? Wczesne objawy zatrucia fluorem mogą się pojawiać po przekroczeniu dawki jeden miligram na kilogram masy ciała. Wymieniłem, że fluor jest obecny w wielu produktach spożywczych, natomiast są to tak niewielkie stężenia, że ledwo wystarczają, aby zaspokoić nasze dzienne zapotrzebowanie. I to jest to nasze zapotrzebowanie endogenne, natomiast egzogennie działamy fluorem w dużo wyższych stężeniach. Czym są ów dużo wyższe stężenia? Jest to na przykład tysiąc czterysta P P M, to jest taki skrót angielski point per million, i tysiąc czterysta pięćdziesiąt P P M to jest ilość fluoru w paście do zębów. To jest jakieś sto czterdzieści pięć tysięcznych procenta. Przełóżmy to na jakąś wymierną matematykę. Szczotkujemy zęby dwa razy dziennie. Pojedyncza dawka pasty to około pół grama. Jeżeli byśmy połykali całą pastę do zębów, którą szczotkujemy zęby, właśnie półtora miligrama fluoru dostarczamy do naszego organizmu. A my bardzo lubimy dbać o nasze zęby, więc stosujemy jeszcze wieczorem dziesięć gramów płukanki. Płukanka zawiera alkohol na przykład, co niektórym może się spodobać, więc przez przypadek albo i nie, całe te dziesięć gramów płukanki zostaje połknięte. Płukanka zawiera dwieście P P M fluoru, co przy porcji dziesięciu gram daje nam około dwóch miligramów. Łącznie jest to około trzy i pół miligrama fluoru, które dostarczamy połykając pastę i płukankę do zębów w ciągu dnia. Oczywiście nikt tego normalnie nie robi. Pastę i płukankę zwykle wypluwamy do naszego organizmu. Myślę, że mniej niż dziesięć procent może się dostać. Jeżeli chodzi o stężenie fluoru w wodzie, jest to około dwie dziesiąte miligrama na litr. Mieszkańcy Malborka, Gdańska, Tczewa, tam stężenie fluoru jest naturalnie wyższe. Jest to około półtora miligrama na litr. Zliczając to wszystko, w pożywieniu dostarczamy około trzech miligramów fluoru, połykając pastę i płukankę około trzy i pół miligrama fluoru. Daje nam to razem wynik oscylujący wokół siedmiu do ośmiu miligramów. Ja wiem, że są to tylko moje wyliczenia i nie jestem matematykiem, a tylko prostym dentystą, ale mam nadzieję, że ci wszyscy, którzy chętnie wysłuchali tego materiału, zrozumieli, na czym polega działanie fluoru, że jest on jednak substancją potrzebną dla naszego organizmu i nie ma powodu do tego, żeby się bać fluoru. Bardzo się cieszę, ponieważ przebiłem granicę dwustu subskrypcji i każdy nowy subskrybent, widz jest bardzo mile widziany na tym kanale i mam nadzieję, że zostanie na dłużej, a ja dołożę wszelkich starań, żeby te materiały były takie jak ten, krótkie i konkretne. Jeszcze nie wiem, co z tego wyjdzie, bo jestem przed montażem, a Was serdecznie zapraszam do zostania dłużej na moim kanale i oglądania kolejnych odcinków vlogów stomatologicznych i nie tylko. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć!